Demony. Pierwszy obraz, który się kojarzy, który przychodzi na myśl, to scena z horrorów. Jakaś przemożna siła, którą trudno walczyć. W zasadzie człowiek pozbawiony jest jakiejkolwiek możliwości obrony przed tym czymś niezdiagnozowanym, nieznanym, czymś, co przekracza jego możliwości poznawcze. Drugi obraz to kwestia e, poglądu, przekonania, że w zasadzie jest to tylko wynik naszej wyobraźni. Jakieś spersonifikowane lęki i obawy, które towarzyszą gatunkowi ludzkiemu w zasadzie od początku. Można powiedzieć, niezdiagnozowane choroby psychiczne. Chrześcijanie, w tym ewangelicy, także między tymi dwoma stanowiskami się mieszczą. Oczywiście większość będzie gdzieś pośrodku. Kiedy spojrzymy do Biblii, zauważymy, że jej najstarsze partie w ogóle nie mówią o demonach, tak samo jak nie mówią o aniołach. Dopiero z czasem Stary Testament zaczyna znać to pojęcie, zaczyna go używać. Mamy mnóstwo opisów w Ewangeliach, ale kiedy przyjrzymy się im bliżej, zauważymy, że trudno by było stworzyć coś w stylu demonologii na podstawie kart biblijnych, bo ono, wszystkie te sceny, wszystkie te historie podporządkowane są zawsze jednemu tematowi. Tam, gdzie pojawia się Bóg ze swoim działaniem, tam nie mają mocy demony. Tam, gdzie zaczyna działać Chrystus, znika możliwość demonicznego oddziaływania. Dlatego też w naszym rozumieniu egzorcyzmy nie są jakimś swego rodzaju przerzucaniem się mocniejszymi zaklęciami z siłami nieczystymi, ale po prostu zwiastowaniem, proklamowaniem zwycięstwa Chrystusa, które już się dokonało. Bo tam, gdzie Bóg i Jego działanie, tam, gdzie działanie Chrystusa, nie ma miejsca na siły nieczyste.